Impregnat się łuszczy, przecież miał tyle wytrzymać. Czy ja coś źle zrobiłem? To niemożliwe, żebym ja cokolwiek źle zrobił. To niemożliwe, żebym ja cokolwiek źle zrobiła. Przecież na pewno wszystko dobrze zrobiłam. Dlaczego on się łuszczy? Czy ty też zadajesz sobie takie pytania? W dzisiejszym filmie przedstawię dwadzieścia jeden powodów, dlaczego impregnat do drewna się łuszczy. Zapraszam na film. Jeżeli twój impregnat się łuszczy, to powodem jest jedna lub kilka z tych oto przyczyn. Po pierwsze, zbyt mocne rozcieńczenie. Nie osłabiaj właściwości impregnatów. Zwykle impregnaty są gotowe do użycia i nie należy ich rozcieńczać. Po drugie, zbyt gruba lub zbyt cienka warstwa. Gruba warstwa impregnatu prowadzi do pękania powierzchni, a zbyt cienka prowadzi do niedostatecznego zabezpieczenia powierzchni drewna. Po trzecie, zły dobór impregnatu. Niewłaściwie dobrany impregnat do różnego rodzaju gatunków drewna to prosta droga do powstania problemów. Trzeba właściwie dobierać impregnaty. Po czwarte, przeterminowany produkt. Używanie przeterminowanego impregnatu obniża jego skuteczność zabezpieczenia. Po piąte, przemrożony produkt. Niewłaściwe przechowanie produktu lub kupienie takiego już przemrożonego, no musisz być świadomy, że taki produkt przemrożony ma zmienione parametry wytrzymałościowe na takie gorsze, słabsze. Ten impregnat będzie wytrzymałościowo słabszy. Po szóste, nieodpowiednie przygotowanie drewna. Brak prawidłowego oczyszczenia lub osuszenia powierzchni prowadzi do łuszczenia się impregnacji. Po siódme, nieusunięta stara powłoka. Stara powłoka uniemożliwia prawidłową impregnację impregnatem. Ten impregnat nie wchłania się na tyle głęboko, aby utworzyć prawidłowo mocne zabezpieczenie. Po ósme, brak gruntowania wstępnego. Gruntowanie wstępne może być wymagane w celu poprawy przyczepności impregnatu. I dziewiąty powód. Warunki w trakcie nakładania. Impregnat nakładano albo na mrozie, czego nie wolno, bo jest zakres temperatur do stosowania, albo na silnym wietrze i impregnat po prostu za szybko zasechł i nie przyczepił się powierzchni, albo w szczerym słońcu lub na bardzo nagrzanym materiale, co powoduje, że impregnat się przypalił, przypiekł i nie chwycił się dostatecznie drewna lub kolejnej warstwy, lub warstwy pod spodem. Powód dziesiąty. Brak szlifowania międzywarstwowego. Szlifowanie międzywarstwowe, inaczej mówiąc korekcyjne, poprawia przyczepność następnej warstwy. Powód jedenasty.
Nakładanie na mokre drewno. Impregnacja mokrego drewna prowadzi do tego, że impregnat nie wchłania się dostatecznie głęboko do drewna i powoduje to często łuszczenie się. Powód dwunasty. Zastosowano impregnat słabej jakości. Marna jakość zwiększa ryzyko powstania problemów. Powód trzynasty. Zastosowano tylko sam impregnat. Aby otrzymać pełne zabezpieczenie drewna, może być wymagane zastosowanie innych produktów. Powód czternasty. Impregnowano na starą powłokę. Taka stara powłoka bez szlifowania prowadzi do łuszczenia się kolejnych warstw. Powód piętnasty. Zbyt mocna ekspozycja na promienie U V, czyli promienie słoneczne. Długotrwałe wystawienie takiej powierzchni impregnowanej na działanie bardzo mocnych promieni słonecznych często prowadzi do łuszczenia się. Powód szesnasty. Zanieczyszczenia w powietrzu. Zanieczyszczenia w powietrzu, yy, ilość oraz ich rodzaj również wpływają na długość zabezpieczenia takiej powłoki i jakość zabezpieczenia takiej powłoki, zwłaszcza w okolicach hut stali oraz zakładów chemicznych. Powód siedemnasty. Brak konserwacji impregnowanej powierzchni. Regularne odnawianie i czyszczenie takiej impregnowanej powierzchni wydłuża jej zabezpieczenie i trwałość. Powód osiemnasty. Zatłuszczone drewno lub zatłuszczona poprzednia warstwa. Tłuszcz lub inne zanieczyszczenia utrudniają przyczepność kolejnych warstw. Powód dziewiętnasty. Brak szlifowania międzywarstwowego. Ten błąd prowadzi do braku adhezji, czyli braku przyczepności kolejnej warstwy impregnatu. Powód dwudziesty. Zastosowanie tylko jednej warstwy impregnatu. Często wymagane jest nałożenie kilku warstw impregnatu do uzyskania prawidłowej jakości ochrony. Powód dwudziesty pierwszy. Niewłaściwa aplikacja lub użycie niewłaściwych narzędzi. Użycie niewłaściwych narzędzi lub nieprawidłowo zaaplikowany impregnat prowadzi do nierównomiernej impregnacji takiej powierzchni. Oto dwadzieścia jeden powodów, dla których impregnat łuszczy się na drewnie. Jeżeli jakikolwiek powód lub kilka powodów znalazłeś, które dotyczą Ciebie, no to masz odpowiedź, dlaczego się impregnat łuszczy. Ale jak powstrzymać te wszystkie powody w pięciu prostych krokach?
Po pierwsze, przeczytaj kartę techniczną produktu. To jest bardzo ważne. Po drugie, przeczytaj sposób użycia na opakowaniu takiego impregnatu. Po trzecie, przeczytaj opinię o tym produkcie, dowiedz się o nim najwięcej. Po czwarte, wykonaj próbę. Próbę tego impregnatu, żeby dowiedzieć się o jego efekcie wcześniej. No i po piąte, jeżeli nic nie wiesz, skorzystaj z pomocy kogoś, kto się na tym zna. Ot i cała tajemnica. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny, jeżeli pomógł Ci rozwiać Twoje wątpliwości, zostaw łapę w górę, skomentuj, subskrybuj mój kanał, to bardzo mi pomaga w dalszym rozwoju. Ja dziękuję Ci serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.